Nowy Świat sześćdziesiąt trzy. Jesteśmy dzisiaj w Warszawie. Jest z nami Grzegorz Wysok, który dla Telewizji Narodowej przygotował bardzo ważne informacje o tym, jak przejęto lokal,
Cały budynek.
właśnie, cały budynek podobno, właśnie, po co, po co przejęto ten lokal. Widzimy tutaj Kuroń, autobiografia, krytyka polityczna, idź i patrz. Jakieś takie klimaty związane chyba z Unią Wolności, tak, panie Grzegorzu?
No, ra, raczej z nową lewicą, nową lewicą Sławomira Sierakowskiego i pismem Nowa Krytyka, czyli z, powiedzmy wprost, z lewactwem. Oczywiście Unia Wolności ma w załatwieniu tego lokalu swój udział poprzez to, że lobbowała za tym Gazeta Wyborcza. No i stało się, burmistrz Śródmieścia wyrzucił dzierżawcę tego budynku, który płacił czynsz, i przekazał ten budynek za grosze fundacji pana Sierakowskiego, czyli neobolszewikom.
Po to, żeby pan Sierakowski tutaj chwalił Jacka Kuronia.
No, nie tylko Kuronia, Lenina, Trockiego i innych bohaterów lewicy, no bo jest to znany propagator bolszewizmu, takiego czystego bolszewizmu, i ich działania skupiają się głównie w sferze kultury i właśnie pod pretekstem organizowania lokalu dla celów kulturalnych otrzymali ten budynek i tutaj w tej chwili przygotowują klub lewacki w centrum Warszawy.
Czyli to, co mówi Bartłomiej Kurzeja o marksizmie kulturowej, o tak zwanej szkole frankfurckiej. Dzisiaj tutaj pokazujemy. Dzięki Telewizji Narodowej widzimy, co się dzieje w Warszawie. Widzimy, jak ludzie lewicy, ale nie tylko lewicy, podobno pomagał im jakiś człowiek, podobno z Unii Polityki Realnej, czyli jacyś, jakaś agentura jest również w szeregach prawicy.
Nie, nie.
Jak to było?
To jest inaczej. Ten lokal przyznał faktycznie pan Bartelski, burmistrz Śródmieścia, który kiedyś był, kiedyś, kiedyś był członkiem U P R u. Natomiast jego drogi z U P R-em się już dawno rozeszły i jest w tej chwili ulubieńcem pani Gronkiewicz-Waltz i jest członkiem Platformy Obywatelskiej. Także tutaj U P R raczej jest przeciwna temu i organizowała nawet demonstracje przeciwko takiej decyzji. Odcięła się od dawna pana Bartelskiego.
Ale może w tym U P R dzisiaj są tacy bartelscy, tacy neobartelscy, którzy za kilka lat przejdą do pani Gronkiewicz-Waltz.
No, mam, mam nadzieję, no to wszędzie może być. Tutaj mam numer Najwyższego Czasu właśnie opisujący, opisujący tą aferę.
Walcowa to już dupa wrzucić. Ludzkie, wywalić to.
O, Nowy Czerwony Świat, artykuł.
Dariusza Kosa też w piśmie U P R-u pomieszczony i w oparciu o ten artykuł tutaj się wypowiadamy, informujemy. No i chyba w środę nawet była jakaś demonstracja U P R-u, bo jeszcze pikanterii w sprawie dodaje to, że ten budynek ma nieuregulowaną sprawę własności. To jest budynek, który miasto Warszawa administruje, ale faktycznym właścicielem jest pan Wojciech Gejer, to jest stary warszawski ród i on się ubiega o zwrot tej kamienicy, która była w czasie drugiej wojny światowej zniszczona, została zbudowana.
Ano ciekawe, czy ta kamienica będzie własnością prawowitego polskiego właściciela, warszawiaka, czy neobolszewiku?
Czy bolszewików, czy neobolszewików.
To pytanie dzisiaj dla Telewizji Narodowej zadaje Grzegorz Wysok, a materiał realizuje Eugeniusz Sendecki.